W Tyglu rozmawialiśmy już o górskich wędrówkach, na które wyruszyć może niemal każdy. Ale teraz przyszedł czas na nieco bardziej ekstremalne podróże.
Tam, gdzie człowiek zmierza się z własnymi słabościami. A wcześniej potrzebny jest odpowiedni trening.
Bo takie góry błędów nie wybaczają. Małgorzata Kozicz.
I Odeta Węckawičienė. Dzień dobry. Nim jednak poznamy naszego dzisiejszego gościa, przyjrzyjmy się historii polskich zdobywców najwyższych szczytów świata.
Ludzie, którzy od zawsze zadziwiali świat, pionierzy alpinizmu i himalaizmu, wytrzymali, zdeterminowani i skuteczni. W tym gronie Polacy ruszający tam, gdzie nic nie wydaje się proste.
Tam wszystko chce cię zabić z grubsza, że w każdej chwili może wszystko zmienić się. Pogoda, mogą być nawałnice, zamarznąć, brak tlenu. To wszystko jest bardzo niebezpieczne dla życia, wiesz. To jest na wytrwanie, na psychikę. Normalni ludzie nigdy by nie poszli na przykład wyżej niż tam, nie wiem, tam trzy tysiące, cztery tysiące metrów, nie? Bo to jest naprawdę już jest zagrożenie. Więc ci ludzie muszą być, wiesz, takimi sportowcami, że stawię sobie cel, idę dalej, dochodzę.
Jedna z najważniejszych postaci wspinaczki wysokogórskiej, Jerzy Kukuczka, jako drugi człowiek w historii zdobył koronę Himalajów i Karakorum. Jako jedyny zdobył dwa ośmiotysięczniki podczas jednej zimy. Zginął, robiąc to, co kocha. Inspirował, ale jego dzieje dziś są także przestrogą dla młodych miłośników gór, którzy wiedzą, jaką cenę może mieć pasja do najwyższych szczytów.
I ludzie giną i w, na mniejszych wysokościach, wiesz. Czy, czy ja sobie zadaję takie pytanie, idąc w górę? Tak, zawsze. Ja nie wiem, jakoś mój instynkt samozachowawczy, ja czuję, że <laughs> tam jest niebezpiecznie.
A to już rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Leszek Cichy i Krzysztof Wielicki. Uśmiechnięci, szczęśliwi, dumni, bo wrócili właśnie do Polski, wcześniej jako pierwsi zdobywając zimą Mount Everest. Mówi się, że to jedno z najważniejszych wydarzeń w dziejach himalaizmu. Są wzorem dla swoich młodszych kolegów, którzy doskonale wiedzą, że w górach każdy mierzy się ze swoimi słabościami.
Ja już jestem na przykład na czterech tysiącach metrów, u mnie zaczyna się choroba wysokościowa. A co to jest cztery tysiące metrów? To jest nic. Pierwszy próg taki, wiesz, tlenu powiedzmy, gdzie już trzeba robić, no, przerwy, adaptację, tak, na, musisz, ciało musi przygotować. To ja mam okropne, wiesz, bóle głowy. Ja po prostu, moje marzenie jest wejść na jakąś górę, ja jestem na trzy i pół, cztery tysiące metrów, mi zaczyna już boleć głowa, zaczyna, wiesz, po prostu źle. Ty siedzisz o tak, o tak leżysz, ty nie chcesz, zabierzcie mnie do domu. Ile trzeba mieć W sobie chęci i siły i psychicznie, żeby tam iść, pomimo wszystko to cierpieć.
Tak silna była ona, Wanda Rutkiewicz, ikona, wzór dla kolejnych pokoleń. Chciała być pierwszą kobietą, która stanie na wszystkich ośmiotysięcznikach. Nie udało się. W górach została na zawsze.
To oczywiście tylko część z wielu wielkich polskich nazwisk, które współtworzyły historię himalaizmu i alpinizmu. Moglibyśmy wymieniać współczesnych zdobywców, takich jak Adam Bielecki czy Andrzej Bargiel lub nasz dzisiejszy gość.
Daniel Karpowicz, alpinista, znawca gór, zdobywca wielu szczytów.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Danielu, twoim zdaniem od ilu metrów zaczynają się te prawdziwe góry?
Nie wiem, chyba to zależy od każdej osoby. No, dla mnie to są góry powyżej trzech czterech tysięcy metrów. Mniej ludzi, wyżej, wszystko lepiej widać.
Która twoja wyprawa dla ciebie okazała się taka najbardziej trudna?
Jedną z najbardziej trudnych wypraw to była ta pierwsza, albo jedna z pierwszych w Kazachstanie. Pracowałem w Kazachstanie, no i tam się zaczęła ta moja prawdziwa miłość, jeżeli chodzi o góry. Bardzo wygodnie, mieszkasz w mieście, czterdzieści minut i już jesteś w górach. No i ja i mój kolega wybraliśmy taki szczyt cztery tysiące trzysta metrów, oddalony od miasta. Trzeba minimum dwa dni, żeby na niego wejść, czyli bierzesz duży plecak, pakujesz wszystko, też namiot, śpiwór, nocujesz powyżej trzech tysięcy metrów i wtedy wchodzisz na szczyt, jak wszystko dobrze, schodzisz na dół.
I to od razu, pierwsza wyprawa, tak?
Ja właśnie się zastanawiam, tak no?
Ambitnie dosyć, tak?
No to ta pierwsza wyprawa w te góry ponad cztery tysiące metrów, bo przedtem to było też dużo takich pieszych wycieczek,
Mm.
Aha.
chodzenie z kijkami i tak dalej. No ale jeżeli mówiąc o tą wyprawę powyżej czterech tysięcy, to była pierwsza.
Mhm.
No i wszystko było dobrze, nawet pomijając fakt tej, tego zimna i mrozu, bo to w nocy to są temperatury minusowe nawet latem. Zimno to było, ten nocleg niezbyt dobrze przypominam, ale wszystko było dobrze do chwili, aż doszliśmy do lodowca, na który trzeba było się wspinać.
Mhm.
I mieliśmy raki, które się zakłada i powinno się wchodzić spokojnie po tej krzywiznie na górę. Ale niestety była to taka chwila, kiedy jeden mi odpadł. Jestem na lodowcu, pod nami jest trzysta czy czterysta metrów po prostu takiej skały. Jeszcze takie duże krywasy, tak nazywane, takie, no takie dziury w skale. No i wtedy zdałem sobie sprawę, że jeden błąd, od tej chwili jeden błąd i jest koniec. I musimy przerwać to, co robimy. I to chyba było najtrudniejsze, zrozumieć, że to jest właśnie ta odpowiednia chwila i trzeba zawrócić i nie tylko dlatego, że stało się niebezpiecznie, ale też jeżeli chodzi o te wyższe góry, powinieneś mieć odpowiednie przygotowanie i od tej chwili no, zacząłem to robić bardziej rozważnie i powiedzmy profesjonalnie.
Mhm. Mhm.
Kiedy wróciłem na Litwę, na przykład skończyłem kursy alpinistyczne, Mam przyjaciół alpinistów, którzy mi pomogli nauczyć się tego, powiedzmy tak bardziej fachowo, a nie robić to tylko z miłości.
Tak.
Bo miłość jest dobrze, ale, ale ten, powiedzmy, wyrachowanie czasami też się opłaca. Pół roku planujesz, tydzień wchodzisz, na szczycie jesteś dziesięć minut albo pół godziny, jak się uda dobra pogoda, może trochę dłużej i schodzisz. Dlatego ta pierwsza część też jest bardzo ważna.
A jak ważny jest zespół w takich wyprawach?
Bardzo ważne. Ja lubię mniejsze zespoły, bo łatwiej się dogadać.
Mhm.
No jak to są osoby, których znasz dobrze, no jak masz z kimś mieszkać w jednym namiocie, który jest dwa metry długości i metr sześćdziesiąt szerokości i śpisz z tą osobą codziennie tak nos w nos, to lepiej, żebyś znał tą osobę i, i to była osoba, z którą się dogadujesz. Czyli ten zespół jest ważny, jeżeli chodzi o to takie do, dopasowanie, ale też o zaufanie, bo
Mhm. Dokładnie.
tej osobie albo tym, temu zespołowi powierzasz też swoje życie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o asekurację, o wspinaczkę na jakieś takie elementy skalne, czy jeżeli chodzi o, o wspinaczkę lodową, no to zawsze jest osoba, która ciebie asekuruje, albo dwie osoby. Jak idziesz w zespole, na przykład trzyosobowym i przychodzisz jakieś trudne partie, to zawsze czyjeś życie należy do innej osoby.
A w ogóle to chodzenie w góry to jest takie trochę uzależnienie od adrenaliny?
Ja do tego podchodzę trochę inaczej. Miałem kiedyś rozmowę na ten temat z Darkiem Malinowskim, jak wróciłem z Aconcagua. No i on pytał, czy nie jest to tak, że jest to taka ucieczka od tego życia tutaj w mieście, tam w góry, gdzie jest fajnie i ta adrenalina. Ja chyba nadal mam te same zdanie, że nie. Akurat tam jest to takie prawdziwe życie, bo wszystko, co jest, co robisz, jest niezbędne, niezbędne dlatego, żeby przeżyć, dlatego, żeby ułożyć swój dzień i żeby gdzieś dojść. Czyli nie ma niczego, co jest zbędne i niepotrzebne. Cały ten chaos życia codziennego, bo tu jest praca, pewne zajęcia, hobby i tak dalej.
Aha.
Jest dużo takiego szumu i chaosu, plus wszystkie media społecznościowe, internet i tak dalej.
Mhm.
Trudno czasem jest to ogarnąć, tak naprawdę dla nas wszystkich. W górach co lubię, że to się wszystko bardzo upraszcza, minimalizuje i robisz tylko to, co jest niezbędne. Dlatego moim zdaniem te bycie w górach jest takie prawdziwe i autentyczne i to się chyba liczy.
To nie jest po prostu, nie wiem, spacer po lesie. To jest niebezpieczne i jednak jest prawdopodobieństwo, że znajdzie się góra, która cię pokona kiedyś.
Tak często ludzie pytają i, i, i też mówią, że góry są niebezpieczne i coś się może wydarzyć.
Mhm.
I czasami to się wydarzy oczywiście, ale jak nas też uczyli na, na kursach alpinistycznych, alpinizm tak naprawdę to jest bardzo e, bezpieczny sport, jeżeli się uważa i stosuje wszystkie techniki bezpieczeństwa, które są niezbędne, które znasz. Jest to zawsze tak zwana podwójna asekuracja. E, nigdy to jest jeden element, jak coś się wydarzy jednego, Tak, nie wiem, w lotnictwie przeważnie przy jednym problemie żadna katastrofa się nie wydarzy.
Mhm.
To chodzi o albo wielki zbieg okoliczności, albo dwie, trzy, cztery rzeczy, które wy, wydarzą się w tym samym czasie. To samo jest w alpinizmie, dlatego jak się uważa i się skupia na tym, co się robi, jest to całkiem bezpieczny sport.
Ile czasu poświęcasz na przygotowania tak na co dzień? Żyjesz w takim rytmie jakby gotowości, utrzymywania kondycji takiej, żebyś mógł w każdej chwili wejść na szczyt?
Mhm.
Czy jak to jest?
No to jest prościej utrzymywać siebie w kondycji na stałe, bo a jak się wydarzy okazja, to możesz szybko wyskoczyć w góry i nie musisz się dodatkowo przygotowywać. A poza tym, jeżeli planujesz większy wypad w góry albo jakąś taką ekspedycję, no to nie trzeba zaczynać od zera, no nie zaczynać tam sportować od zera, czyli to się opłaca. Kiedyś mój trener powiedział, że alpinizm to jest taki tak naprawdę sport dla leniuchów. Nie trzeba robić pięćdziesiąt pompek i tam umieć podciągnąć się czterdzieści razy albo tam nawet dziesięć razy, wystarczy, że trzy.
Nie?
Bo jak się prawidłowo używa, tak, jak się prawidłowo używa techniki, to się pracu-, to pracują i nogi, i ręce i tak dalej.
Te... Okej.
Czyli nie jest to tak, że powinieneś ćwiczyć codziennie, ale to jest tak ogólnie powinna być dobra kondycja, czyli bieg, chodzenie, jakaś tam, nie wiem, sala wspinaczkowa, taki ogólny tonus, który tak naprawdę jest zdrowy i to się opłaca.
Mhm. Dobra, to teraz najbliższe, takie, nie wiem, najbardziej realne, a może na odwrót, najbardziej odlotowe twoje górskie marzenie, jakie jest?
No chyba będzie trochę inne niż, niż by większość wyobrażała, bo jak ktoś mówi o tych takich marzeniach, to mówią o tych ośmiotysięcznikach, Everest i tak dalej. Ja nie. Ja mam górę w Kazachstanie, którą jak zobaczyłem, to się zakochałem, ale jeszcze tam nie byłem i ciągle czekam na tę okazję.
Aha.
No i jestem cierpliwy, więc myślę, że dam radę. Khan Tengri to jest góra siedmiotysięcznik. E, bardzo piękna góra, jedna z najpiękniejszych dla mnie. Piękna nie tylko z powodu swojej formy, takiej prawidłowej formy stożkowej, ale też chodzi o samą wspinaczkę, bo żeby tam wejść, to jest też niemało takiego przejścia z plecakiem, wtedy aklimatyzacji, jest śnieg, jest lodowiec, czyli wykorzystujesz też różne techniki wspinaczkowe, alpinistyczne.
Mhm. Mhm.
No i dlatego wciąż mnie wabi.
A twoja rodzina, twoi najbliżsi wspierają ciebie w tych twoich pasjach? Czy, czy nie wiem, mają coś przeciwko? Długo ciebie nie ma w domu, niebezpieczne zajęcie?
No to długo nie ma ciebie w domu, to zawsze jest taki mały konflikt i, i tak pewnie jest z tym alpinizmem. No jest to takie dosyć skomplikowane hobby, bo na krótkie wypady w Tatry albo Alpy to jest całkiem, no powiedzmy, łatwo zorganizować.
Mhm.
Też cała rodzina może tam pojechać. Ty sobie możesz robić te bardziej zwariowane rzeczy, rodzina może sobie odpoczywać w niższych partiach gór. Ale jeżeli chodzi o to takie e, wypady w góry wysokie, na przykład Aconcagua, no lecisz na dwadzieścia, dwadzieścia kilka dni, Ameryka Południowa, no czyli to jest skomplikowane i ty wyjeżdżasz z rodziny na dosyć długo.
Mhm.
E, czyli tak, no, no ogólnie tak, e, mam duże wsparcie rodziny, e, ale te wyjazdy, no, trzeba to dobrze planować.
A masz może jakąś optymistyczną historię, która się wydarzyła? Bo różne te historie zdarzają się w górach.
Mam taką zabawną historię, którą jak opowiadam, to przeważnie ludzie się śmieją.
Aha.
Byliśmy na Aconcagua i wchodziliśmy na szczyt. I na szczyt się wchodzi z sześciu tysięcy metrów, to jest ostatnie, ostatnie miejsce noclegu, sześć tysięcy chyba sto i się wchodzi prawie na siedem tysięcy. I specyfika tej góry jest taka, że dbają oni o czystość, bo mało jest tam opadów i jak wchodzisz do Parku Narodowego, to dają ci taki worek plastikowy i nie tylko na, na, na te śmieci nieorganiczne, ale też na organiczne.
Mhm.
No i jak nie wrócisz tego worku pełnego, to płacisz grzywnę i dosyć dużą grzywnę, czyli każdy to nosi i wnosi na te sześć tysięcy metrów i potem znosi na dół. No i wchodziliśmy, weszliśmy sobie na szczyt, wszystko się udało, piękna pogoda, dużo zdjęć. Schodzimy po nasze rzeczy do namiotów, nie ma, ukradziono nam kupę. Mieliśmy tam dużo sprzętu, który jest drogi, mieliśmy paszporty, mieliśmy gotówkę, nic nie zniknęło, bo alpiniści to są uczciwi ludzie, no ale
Jak się zmienia wartość rzeczy niektórych w górach?
o właśnie tak.
Na wysokości.
No.
Tak.
To dobre. Naprawdę.
Dobre. No, a tak bardziej poważnie rozmawialiśmy o, tych, o tej ostrożności w górach, o tym no, szacunku wobec góry i podejmowaniu takich rozsądnych decyzji, a coś takiego niebezpiecznego ci się zdarzało?
Mhm.
Nie wiem, czy byłeś świadkiem, czy samemu tobie się przytrafiło?
No, ja mam szczęście, a, albo też szczęście i uważam na razie wystarczająco, więc ani mi, ani, ani moim przyjaciołom w górach, z którymi bezpośrednio się wspinaliśmy, nigdy się nic poważnego nie wydarzyło, no jakieś tam, nie wiem, zadraśnięcie małe to się nie liczy.
Mhm.
No ale tak, czasami te e, tragedie się zdarzają i no, widzieliśmy te, te wypadki w górach, kiedy, kiedy no, kogoś wynoszą albo helikopter e, powinien wywieźć. I to są albo kontuzje te takie fizyczne, charakteru fizycznego, że ktoś się pośliznął, upadł i tak dalej, albo też choroba wysokościowa. No, to się też zdarza.
Aha.
I co wtedy myślisz, kiedy widzisz coś takiego?
No, uważasz jeszcze bardziej, to jest powiedzmy przykład tego, że no, góry to nie są żarty. Góry wysokie albo te techniczne podejście, no, one potrzebują też szacunku do góry, ale też takiej powiedzmy no, koncentracji uwagi, dlatego te przygotowanie, techniki, trening to jest bardzo ważne.
Cóż, Danielu, bardzo dziękujemy za tą arcyciekawą rozmowę. Życzymy, żeby tych zejść było tyle samo jak wyjść.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim, którzy idą w góry, życzymy szczęścia. Ale jeżeli trochę go zabraknie, to mamy sposób na drobne urazy.
Ilona Jarecka dzisiaj znów w swoim żywiole. Ilono, co dzisiaj przygotujemy?
Na początek właśnie chciałam Ci powiedzieć, że te wszystkie produkty, które tutaj widzisz, to z nich możemy właśnie przyszykować coś na otarcie, bo one są bakteriobójcze, są też kojące, są też nawilżające. Zacznijmy od początku. Właśnie jak człowiek idzie sobie ścieżką w górach, widzi babkę lancetowatą.
To jest babka lancetowata, dobra?
Tak jest. I właśnie kwiatki ma, spójrz, takie króciutkie, piękne. Oczywiście teraz jesienią to już nie wyglądają tak pięknie jak w lecie, ale mimo wszystko można to rozpoznać.
Mhm.
Tylko nie trzeba ją pomylić z babką zwyczajną, która kwitnie właśnie w ten sposób i ma liście takie duże, szerokie, tak? W dzieciństwie chyba przykładałaś sobie na ranę.
Tak. Tak.
No, ale chodzi o to, że jak podróżnik sobie idzie, to może taką babkę lancetowatą zgnieść i nie obowiązkowo nawet gazu używać, po prostu przyłożyć do rany. Ważne też pamiętać o tym, że są zioła, które można przedtem przyszykować na przykład w naparach lub w herbatach. To mogę Cię na przykład poczęstować herbatką, która jest przyszykowana właśnie z jeżówki. Próbowałaś kiedyś wcześniej?
Chyba nie.
Jeżówka jest używana w formie herbaty po to, żeby nie tylko na zewnątrz pomagała w tych ranach, ale też od środka, bo ona jest właśnie po to, żeby ukoić te rany i żeby przyspieszyć sam proces gojenia.
Hmm. I muszę powiedzieć, że naprawdę dobra w smaku.
A wiesz, jakie właściwości ma czosnek?
I jakie?
Antywirusowe i przeciwko grzybicze. Teraz właśnie jak podróżnik sobie wędruje, to często w kuchence swojej ma różne przyprawy, ma różne e, spożywcze produkty i często też ma czosnek. Czosnek pomaga nie tylko na otarcia, on jest dobry i przy wirusach różnych. I właśnie, żeby w ranie nie zapanoszyły się rozmaite bakterie, to czosnek jest najlepszym sposobem na to. Ja przez praskę to przycisnę, ale dobrze też byłoby, jakbyś ucięła kawałek gazy, bo to wszystko, co wycisnę, to właśnie położymy do gazy, bo właśnie podróżnik może swój podkoszulek użyć, jak gazy nie ma, ale wcisnę to tutaj, to utnij proszę taki kawałeczek.
Dobrze.
Chodzi o to, żeby wycisnąć ten czosnek do gazy i jak taką ranę przytrzemy, to później dobrze też będzie zmyć wodą. Na przykład eteryczne oleje mam antybakteryjne drzewa herbacianego i lawendę.
Mm.
To lawendowy na przykład, jakbyś chciała, chciała sobie posmarować, to byś mogła użyć razem z e, olejkiem kokosowym, tak.
Kokosowym na przykład, tak? A dlaczego?
Po to, żebyś nie otrzymała żadnego oparzenia, bierzesz malutką ilość eterycznego olejka, dosłownie dwie krople wystarczy i połączysz i smarujesz.
Mhm.
Oczywiście, jak i każdy eteryczny olej, na początku trzeba sprawdzić, czy nie ma alergii, tak, uczulenia.
Nie uczula, dokładnie.
I na początku najbezpieczniej to spróbować właśnie na nadgarstkach.
A mogę?
Tak, oczywiście.
No, czuć lawendę. Jest dużo przyjemniejszy zapach niż czosnku. Kto by pomyślał, że natura nam sprzyja nawet podczas dalekich podróży.
Góry piękne i niebezpieczne, zwłaszcza te wysokie. Przed wyprawą trzeba się dobrze przygotować. Krem na otarcia może nie wystarczyć.
Mamy za to propozycję bezpiecznej rozrywki. Przed telewizorem razem z nami. Do zobaczenia w Tyglu. Pa! Pa.